Witam Was bardzo serdecznie, tu Magdalena Atkinson z Gene Keys Polska. Chciałam się dzisiaj z Wami podzielić kontemplacją nad kluczem 10. Kluczem, który przenosi się z cienia obsesji na punkcie własnej osoby poprzez dar naturalności do siddhi bycia, bycia sobą. To jest klucz, który jest bardzo indywidualny i którego cień, mam wrażenie, wszystkich nas gdzieś dotknął. Niektórzy z nas może się z niego uwolnili, ale to cień obsesji na punkcie własnym, a głównie na punkcie własnego ciała. I możemy widzieć, jak ja sobie kojarzę coś, co nadal istnieje, przy czym ja już w tym nie biorę udziału. Magazyny z modelkami, które wyglądają w pewien wyjątkowy sposób, mają figurę o wyjątkowych rozmiarach, kolor oczu, kolor włosów, wszystkiego, wszystko jest idealne i cały świat kobiet chce się jak gdyby wpisać w ten cień i z jednej strony naśladować, a z drugiej strony spełniać oczekiwania pewnym danym nam wzorcom wyglądu na przykład. Osoba, która ma obsesję na swoim punkcie, to osoba głęboko narcystyczna w takiej reaktywnej formie. To będzie osoba, która będzie ciągle zastanawiała się, jak wygląda, czy jest wystarczająco idealna. Do tego stopnia, że nie potrafi wejść w jakiekolwiek relacje, w której nie zwraca się na nią uwagę. To trudny, trudny klucz, jeżeli ktoś ma tendencję do działania w cienia, ponieważ w pewnym sensie może się czuć niedoceniony, ponieważ te wszystkie wysiłki, które ta osoba wkłada właśnie w swój wygląd, czy w swoją tą potrzebę, by być widzianym w takiej czy innej formie, musi być bardzo bolesne w pewnym sensie. Ciągła presja, by całe swoje wysiłki włożyć w samego siebie. Nie ma w tym nic złego, żeby mieć dobrą relację ze swoim ciałem i dobrą relację ze swoim wewnętrznym procesem. I właściwie to, do czego nas zachęca i przez jaką drogę klucz dziesiąty musi przejść, to droga ewolucji. Czyli osoba z kluczem dziesiątym ma potrzebę ciągłego naprawiania siebie, poprawiania siebie, udoskonalania siebie. Stąd biblioteki, księgarnie, kursy online mówią o tym ciągle, tak? Jak się ulepszyć, jak się poprawić, jak na wszystkich poziomach, na poziomie wizualnym, na poziomie emocjonalnym, umiejętności i tak dalej, i tak dalej. I gdzieś ten haczyk jest taki, że my w to wchodzimy. I nie ma w tym nic złego, ta ewolucja jest potrzebna. Problem cienia polega na tym, że zbyt dużo uwagi poświęca sobie, nie zwracając uwagi na świat zewnętrzny, czyli proporcje są, że tak powiem, załamane. I też jak gdyby skupia się na tych zewnętrznych atrybutach, tak? W przypadku podnoszenia wibracji te atrybuty zaczynają się zmieniać i ewolucja jak gdyby dotyczy nas samych jako takich, naszego wnętrza, naszej całej drogi. Pytaniem klucza dziesiątego będzie zawsze, kim jestem, czyli na poziomie cienia chcę udowodnić, że jestem inny niż inni, że jestem wyjątkowy, że jestem piękny, że jestem jedyny w swoim rodzaju i tak dalej. Zrobię wszystko, żeby to wszyscy widzieli. Im ta wibracja podnosi się wyżej, tym to pytanie pozostaje. Ale jest ta refleksja, że jestem kimś więcej niż ciałem. Mi się tutaj kojarzy przepiękna książka, którą ostatnio przesłuchiwałam, autorki Biegnącej z Wilkami, Clarissy Pinkoli Estes, audiobook. Przesłuchałam wszystkie, które są dostępne na <laughs> audiobookach, wszystkie audiobooki w ostatnim miesiącu. I jeden z rozdziałów książki Biegnącej z Wilkami i właśnie serii wykładów, o której Clarissa mówi, dotyczy, jak ona to nazwała, Joyous Body, czyli radosne ciało. I właśnie tam mi się kojarzy ta różnica między podejściem narcystycznym do ciała i podejściem dbaniem tylko o te wszystkie zewnętrzne atrybuty, zamiast po prostu w naturalny sposób zaakceptować siebie takim, jakim jesteśmy. I takie jest zadanie daru klucza dziesiątego, bycia naturalnym. To jest sposób naturalnego zachowania, to jest sposób akceptacji swojej budowy, swojego ciała, czy mniejszego, czy większego, czy ciemnego, czy jasnego, czy w takiej, czy innej formie, czy młodego, czy starego, ciągle się zmieniamy. I takiej wraz z tą akceptacją dochodzi do takiego wypuszczenia ogromnej ilości energii. Te osoby to generalnie z mojego doświadczenia, dziesiątki, jeżeli dotrą do tego poziomu daru, to są jednostki bardzo radosne, takie spontaniczne w swoim zachowaniu, twórcze, przepojone taką lekkością. Gdzieś ta obsesja na własnym punkcie może i pozostaje, przy czym, bo nadal potrzebują brylować i potrzebują być w jakimś sensie w centrum zainteresowania, ale ich zainteresowanie skupia się jak gdyby na tym, że dostrzegają swoje różnego rodzaju wady i chcą je rozwijać, chcą je zrozumieć, chcą je zmienić. To są ludzie, które mają potrzebę na poziomie daru do ewolucji, do zgłębiania, kim ja jestem, jaka jest moja prawdziwa natura. I Richard Rudd jak gdyby tłumacząc naturalność, wyznaczył jak gdyby takie kilka podstawowych faz. W pierwszej fazie właśnie jest ten taka fontanna dobrej energii, radosnej, pozytywnej. Akceptujemy siebie takimi, jakim jesteśmy. Druga faza to już są pytania psychologiczne. Jaka jest moja natura, kim ja naprawdę jestem. I tutaj mogą posłużyć w odpowiedzi różnego rodzaju terapie, książki i tak dalej. Czyli ta osoba będzie poszukiwać. W pewnym sensie może się wycofać nawet z życia takiego zewnętrznego po to, żeby jeszcze bardziej zgłębiać. Na trzecim poziomie już jest wolność od obsesji. Jak gdyby dochodzi do zapaści pewnych systemów, struktur, przekonań, technik, które kiedyś działały. To może być krótki kryzys, po którym następuje następna faza, w którym te osoby są coraz bardziej zrelaksowane, jeszcze bardziej siebie lubią, tak? <laughs> Na nowo jakaś taka energia radości ich ogarnia. W piątej fazie jest rozkwitnięcie, rozkwitanie. Zresztą to koresponduje z fluorescencją, z kwitnieniem partnera programowego, klucza 15. Ta energia podnosi się coraz wyżej. Jest akceptacja tego, że jestem inny, jestem oryginalny, jestem wyjątkowy, akceptuję mój kształt, mój głos, moją płeć, wszystko, co we mnie jest. Jestem sobą. Czyli to jest ten taki element akceptacji bycia sobą i umiejętności bycia w pełni sobą. I potem następuje przeskok. Przeskok do Siddhi, który zawsze jest zaskakujący i właściwie na poziomie kolektywnym dostępny niewielkiej, bardzo niewielkiej grupie populacji, w populacji, czy procentowej populacji. Prawdziwe bycie. I jak gdyby to jest taki moment, w którym ta obsesja nad ewolucją własną ulega końcu, ulega zakończeniu. To jest, już nie ma potrzeby szukania, ulepszania, czytania, nie ma również potrzeby uczenia innych. To jest jak gdyby taka bardzo indywidualna droga, jak to się może przejawić. Możemy sobie wyobrazić bardzo wiele różnych przykładów, jakby to się mogło przejawić. To jest stawianie na, jak gdyby z jednej strony jesteśmy tacy jesteśmy, z drugiej strony stajemy się kim się stajemy, nie ma różnicy. Jesteśmy po prostu w pełni tym, kim jesteśmy. Ogarnia nas coraz większa radość, przepełnia nas coraz większa miłość. Ale tutaj jest pewnego rodzaju taka smutna trochę niespodzianka, mianowicie świat kolektywny i większość ludzi nie rozumie tego stanu, ponieważ osoba z wysoką wibracją Siddhi w pewnym sensie jest świadoma, że wszystko dookoła to iluzja, tak? No i bo rzeczywiście z punktu widzenia osoby niemalże oświeconej w tym, kim naprawdę jest, boską istotą, te nieskończone próby osoby, która jest na poziomie obsesji na własnym punkcie, no są jak gdyby dziecinne, są takie <laughs> wręcz no, śmiechu warte, możemy tak powiedzieć. To nie oznacza, że osoba, która osiągnęła ten poziom, będzie uważała się za wyższą czy lepszą. Wcale nie.
Ale jak gdyby nie będzie brała udziału w tej mai, w tej iluzji. I to może być postrzegane przez innych jako egoizm, czyli jako taka forma narcyzmu znowu, tak? Czyli znowu skupienia się na swojej osobie, ale już inaczej, bo ta osoba, która ma ten dar, ona wie, że ona po prostu jest taką, jaką jest, ona już nic nie musi zmieniać. I tutaj jak gdyby jest jak gdyby w pewnym sensie niezrozumiana przez resztę świata, która jest tak strasznie pochłonięta przez właśnie obsesję na punkcie wyglądu, na punkcie wielu, wielu, wielu rzeczy. Nie byłoby tysiące biznesów, tak? Fryzjerów, kosmetyczek <laughs> i tak dalej. Gdybyśmy byli na coraz wyższym poziomie Siddhi klucza 10. Ta osoba z aspektem Siddhi niczego nie udowadnia. I jednocześnie, tak jak mówię, jest zakończeniem ewolucji, zakończeniem potrzeby ewoluowania. I tak mi się skojarzyło, że rzeczywiście tak jest, że świat ma <laughs> obsesję. To mnie dziwne. Doszła jak gdyby właśnie ta mądrość, że jesteśmy obsesyjnie, na jakimkolwiek jesteśmy etapie, pochłonięci ewolucją, że chcemy się ewaluować, chcemy, żeby świat ewoluował, żeby się zmieniał, żeby było lepiej i dobrze, bo to jest nam potrzebne, ale rzeczywiście z punktu widzenia tej najwyższej wibracji może kiedyś osiągniemy taki punkt, w którym po prostu jest dobrze, w którym po prostu jesteśmy tym, kim jesteśmy i jest to super. Świat jest taki, jaki jest i dostarcza nam wszystkiego tego, co potrzebujemy. Spójrzmy w ten sposób, może to jest możliwe. Jeżeli nie jest to możliwe na kolektywnie, to jest to możliwe w naszym indywidualnym życiu, aby dostrzec to, że wszystko to, co jest, jest piękne i doskonałe. Nie wiem, taka refleksja. Ja z tym na jakimś bardzo głębokim poziomie w moim wnętrzu rezonuję. <laughs> Także zostawiam Was z tą kontemplacją i do zobaczenia następnym razem.